No i tam mobilki. Dzisiaj weekendzik. Sobota się zaczęła. Tak więc odpoczywanie zaczynamy. Opis krótki kabiny. Trochę posprzątałem, ale jeszcze szału nie ma. Tak więc tylko tak po króciutce, jak to mniej więcej wygląda. No tutaj jest kokpit środkowy. Eee, wiadomo, ładowarka tam jakaś, podłączony transmitter akurat mam. Tutaj mam komórki. Zresztą przekurzę przetrzeć. No to jakieś tam ogórki, jakiś olej, coś tam już obiadek sobie robiliśmy. Góra. Co tu na górze mamy? Tu mamy parę rzeczy, koszulki, jakieś tam elektroniki trochę. Tutaj skarpetki, gacie. Tu jakieś papiery, papierosy. I tutaj resztę papierów do auta, do C M R-ki. Na górze co? Tutaj jest tak przeważnie mała taka suszarnia, jak się coś tam wypierze po drodze. Tutaj się podnosi, tutaj się naciska i z drugiej strony to samo. Trzeba to naraz zrobić. I opuszczamy górną leżankę. Górna leżanka w tym momencie no taka trochę zasyfiona. Jakieś tam skarpetki stare do prania. To się pierze, znaczy ja to bynajmniej piorę. Niektórzy na przykład wiem, że kierowcy mają ee, co oni mają? Mają na przykład e, jakiś worek foliowy, skarpetki, gacie do worka e, i trzymają to aż do domu. No, śmierdzi to jak otworzą na pewno. Ja to tam powiedzmy co drugi, trzeci dzień gdzieś tam się prysznic dorwie, to wolę to sobie spokojnie wyprać. No i mieć spokój po prostu, czyste rzeczy w razie czego. A poza tym nie trzeba brać aż tyle, bo na przykład jak się jedzie na, na dwa trzy tygodnie, no to tych skarpetek, tych gaci trzeba trochę wziąć. A tak wezmę sobie dwie, trzy, cztery pary czasami gaci, siedem par skarpetek i mi spokojnie wystarcza na tydzień. Co tu jeszcze? No to tak, mamy laptopy. W tej torbie na przykład trzymam samą elektronikę. Nie wiem, tu będzie gówno widać chyba. Tu mam taką jedną torbę, ja ją położę na dół. Elektronika, kamizelka, zapałki, jakiś przedłużacz, zasilacze, jakieś takie apapy, plastry, to się przydaje czasami, maszynka, poksilina, jak na przykład by mi się ta antena kiedyś tam spadła, bezpieczniki, rurki termokurczliwe, to takie czasami pierdoły, ale jak się czasami przydają, żeby to mieć na miejscu, a nie męczyć się bez potrzeby. W tej dużej torbie mam ubrania, jak wracam, żeby to wszystko spakować w jedno miejsce. No i to tyle w sumie. Takie pudełka po papierosach są fajne. To jest na przykład na tytoń. To jest na tytoniowe, a w tym na przykład trzymam elektroniki ciąg dalszy, czyli na przykład jakieś pendrive'y, długopisy, baterie. Nie lata, nie, nie, nie rozwala się to, a w razie czego zawsze można wszystko łatwo znaleźć. Tak się podnosi, jest na górze.
Tu po troszku trochę. Teraz trochę o telewizji powiemy, jak to wygląda w polskim wydaniu. Tu mamy satelitarną antenkę, na przedłużeniu z boku ją zamontowaną. Kabel idzie do środka, on idzie tam na dole, tu, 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 tu i idzie do Polsatu cyfrowego w tym przypadku. Tu jest taka fajna maszynka, która piszczy, o, jak widzicie. I ją ustawiam sygnał. Po prostu, bo jak się staje, to zawsze ta antena musi być na południe. A że musi być na południe, no to czasami to jest centymetr dwa w lewo albo w prawo i może nie odbierać sygnału. Ciężko ustawić. I ten wskaźnik po prostu podłącza się go, kiedy nie jest podłączona antena w tym miejscu. Ustawia się na minimalne piszczenie. Tak jak teraz. A później jak się złapie sygnał i po podłączeniu anteny, on zaczyna coraz mocniej uderzać, aż do maksymalnego pisku. I wtedy wiadomo, że jest sygnał gdzieś. W telewizorze też można włączyć taki wskaźnik jak tutaj i on ci pokazuje, czy jest sygnał, czy nie. Co jeszcze? No i później tak, z, z tunera idzie kabel ble, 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 który jest podłączony do tak zwanego grabera. To jest graber. On ma wyjścia cinczowe. Żółty to jest telewizyjny, biały, czerwony to są muzyczne, tam one są pod spodem. No i z grabera później do komputera. Można to na telewizor podłączyć bez grabera, tylko telewizor to jest dodatkowa rzecz do wożenia po prostu. No a na laptopie tak w miarę wszystko widać. Muzyka jest podłączona trochę inaczej, bo nie jest do komputera, tylko tu idzie z łączką i do tak zwanego transmitera, czyli coś takiego. On tu nadaje, teraz wam pokażę, może będzie widać, na sto osiem F M i po podłączeniu na przykład w tym momencie dwadzieścia cztery wolty ustawiam na radiu sto osiem F M i on mi zbiera to na radio, to które są głośniki w środku. Jest dosyć dobry dźwięk.
Kolejna zagrywka na Jose Rivera.
Można sobie dawać głośniej, ciszej.
Nie bronimy tego ataku. Hector Soto, który jak słyszeliśmy dzisiaj.
Trochę lepiej, bo te głośniki komputerowe, no to szału nie ma, nie pociągną za dużo. Do tego używam do zasilania laptopa jednego i drugiego zresztą. Eee, nie przetwornicy i nie ładowarki oryginalnej, tylko ładowarek samochodowych pod dwanaście woltów. Tu jest dwanaście woltów. Ono jest puszczone na taki potrójny rozdzielnik. I tu mam dwie, dwa zasilacze na jeden komputer, na drugi komputer. Plus jest zasilacz do tunera, bo tuner jest też na dwanaście woltów.
To jest dosyć przydatne, bo nie rozładowuje tak szybko baterii auta przez weekend, jak właśnie dzisiaj stoję, to spokojnie mogę sobie dwanaście trzynaście godzin bez odpalania auta przemieszkać i, i wszystko mi tu działa. A wiem, bo już sprawdzałem, testowałem, jeżeli podłącza się przetwornicę z dwudziestu czterech na dwieście dwadzieścia i z tych dwustu dwudziestu dzieli się wtedy prąd na właśnie na komputer, na tuner, no to tak po czterech godzinach trzeba auto przepalić. A jak na przykład się zdarzy, że zaśpisz w nocy i zapomnisz uruchomić auta albo zapomnisz wyłączyć go, no to będzie problem, ponieważ e, nie odpalisz rano. Raz mi się zdarzyło, e, zimą to było, kierowca przyszedł, tam posiedzieliśmy, poglądaliśmy trochę, ja zasnąłem, on już tam poszedł, ja zasnąłem i rano miałem problem, bo nie odpaliłem auta. Tyle dobrze, że on stał równo ze mną, więc kable tylko przeciągnąłem sobie, jak wstał, odpaliliśmy jedno i drugie i poszło. No ale jakbym na przykład dzisiaj tam jest jeden Polak, pięć lajek dalej, to, no to już bym miał problem. No, to tyle z elektroniki. Te wszystkie złączki, przełączki, no to tak trochę dziadowsko to delikatnie mówiąc wygląda. No ale to nie mam jednego auta, nie chce mi się tego ukrywać za każdym razem, a później to rozbierać. Więc po prostu to tak na weekend po prostu zostawiam, rzucam i no to tak leży. Eee, no. Szału nie ma, ale, ale powiedzmy wystarcza spokojnie, tak żeby sobie tam przebidować. Trochę się za sprzątanie wziąłem, tu mam taki dywanik, on jest dosyć brudny, muszę go czymś wytrzepać, bo powietrzem nie mogę wydmuchać tych paproszków. No ale to są szczegóły. Do tego co się przydaje. Żeby nie odpalać auta bezsensownie, przydaje się tak zwany miernik. Miernik jest do tego, żeby sprawdzić napięcie akumulatorów. Ustawiamy go na dwadzieścia, na dwieście woltów z prądu stałego. Bierzemy czarną, bierzemy czerwoną końcówkę. Zaraz wam pokażę, moment. To tutaj zrzucamy, to zrzucamy. To zrzucamy. Ble, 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 ble. Momencik, momencik.
I to był atak po bloku Łukasza Żygadła.
No i wkładamy czerwony do środka, tylko żeby nie dotknąć innego tego, bo będzie zwarcie.
Dzisiaj nasz libero wraca do tej gry, której nie pamiętamy w tych meczach wyjazdowych.
A niebieski na zewnątrz. dwadzieścia cztery i siedem. No to spokojnie jeszcze nam wystarczy. Moment, tylko wyjmę to. dwadzieścia cztery i siedem. To spokojnie wystarczy nam jeszcze tak do dwudziestu dwóch, zależy od auta. W Many wiem, że dwadzieścia dwa już mają czasami problem z odpaleniem. E, Volvo przy dwudziestu nawet odpalają dwudziestu jeden napięcia. No i to takie szczegóły. E, Volvo, tam Mercedes. Mercedes ma jeszcze bardzo fajną opcję tutaj. Światło. Światło górne, które jest, wyłącza się, ono przygasa, zapalasz się. A jeżeli się wskaźnik przytrzyma, To ono się rozświetli, a później będzie delikatnie przygasało. I można je zatrzymać w tym miejscu. Bardzo fajna opcja na noc, bo nie jest jasno w aucie, a jak się ogląda telewizję, tylko jest tak delikatnie, delikatnie taka poświata się robi. Wyłączymy. Eee, co jeszcze? Tu mamy tak. Mm, lampka do czytania dla kierowcy. Ona świeci wtedy bezpośrednio nad kierownicę i, i nie, nie rozprasza światła jak tamto w kabinie całej. Co jeszcze? Tu mamy dach, opuszczanie, obniżanie. Też świetna opcja, bo tutaj ja nie wiem, czy widać. Tu jest taka... O, masakra, jak to otworzyć. O, jest. Tu jest taka siatka. Naprawdę zarąbista sprawa. Pierwszy raz się z tym spotkałem. Na noc można sobie uchylić. Nie naleci komarów, much. Jak jest gorąco, no właśnie na jakieś tam południe, Hiszpania i tak dalej. Tu jest jeszcze świetna opcja, ponieważ mamy tak, lampkę, mamy lampkę, mamy włączanie ogrzewania i mamy głośność, obniżenie radia. Czyli na przykład stąd nie musimy wstawać, jak coś właśnie oglądamy. Możemy dać sobie głośniej, możemy przyciszyć, a przy przytrzymaniu tego wyłącza się całkiem radio. Otwieranie, zamykanie dachu, światło w kabinie i budzik standardowo w aucie. Tutaj dodatkowo jeszcze takie skrytki, coś tam sobie można powrzucać. Tu jest jeszcze jedna skrytka, też jakieś tam książki można powrzucać. Z drugiej strony to samo. No, Mercedes naprawdę bardzo, bardzo, bardzo miło mnie zaskoczył. Pójdziemy na zewnątrz. To na razie może wyciepiemy. A tu komputerek mamy. Mamy pendrive'a, znaczy pendrive'a, tego pena, internet sobie odpaliliśmy, jakieś tam stronki sobie można poprzeglądać. Niestety trochę droga impreza, ale tam raz na tydzień to można wejść, maila sprawdzić. Dodatkowo co? Czajnik i idealnie płaska podłoga. To jest naprawdę zarąbiście się po tym chodzi. Manik ma minimalny tunel na górze i, i czuć to. Tutaj nie.
Utrudnił nam bardzo to przyjęcie. No i właśnie.
Tu ma świetna tak, jedna skrytka, druga duża. Na żarcie, na jakieś graty, pasy, e, nie wiem, trójkąty, narzędzie i tak dalej. Mercedesik z zewnątrz. To jest akurat model dwumiesięczny, rocznik dwa tysiące jedenaście, osiemnaście tysięcy przebiegu. Pod A D R z trąbkami na górze, standardowo już wyposażony. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemne auto. Dzisiaj na przykład jeździmy plandeką.
Burtówką, czyli do rozplandeczenia. Nie ma jak standardowej plandeki do samego spodu, dotąd, tylko jest plandeka tu. Trzeba je rozebrać, a później burty pootwierać. No i te słupki po środku, jak tutaj widać, o, też są otwierane. Trochę więcej zabawy jest niż ze zwykłą plandeką. Raz roztwierałem, otwierałem ją, no to jest problematyczna bardziej. Co jeszcze ciekawego w Mercedesie? Tutaj, w tym miejscu, gdzie palcem pokazuję, chociaż się nie pokazuje, są akumulatory. Nie ma ich z boku, są pod spodem. No, zrobili trochę miejsca, większe zbiorniki można w ten sposób zrobić. Pod spodem zbiorniki z powietrzem. Duże zbiorniki, tysiąc czterysta litrów. Tutaj setka zbiornika na AdBlue. Żeby się na przykład dostać tutaj na przewody. Ojej, oj. Żeby dostać się na przewody, ta owiewka jest składana w bok. Można spokojnie wejść, przewody podłączać, bądź też otworzyć, żeby nalać AdBlue. Co do akumulatorów, w razie jakby się rozładowało, no to będzie problem, żeby się dostać do pod spód. Dlatego zrobili takie trochę inne rozwiązanie. Tutaj są takie przejściówki, plus, minus. Tu można podpiąć klemy do akumulatorów i tu się albo naładuje, albo komuś się odpali auto tym. No i to, to tyle by było z Mercedesika. Tutaj jest kolejny zbiorniczek, troszeczkę mniejszy. Paleciara pusta, załadowane mamy rolki na paletach. No i z tej strony też dwa ten. A tak wygląda satelitarka. No, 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 naprawdę, naprawdę przyjemnie. No super porządku w aucie nie mam, bo raczej nie jestem takim typem, żeby mieć cud, cud słodzik i jeszcze nie wiadomo jakie tam piękne rzeczy. No po prostu ma być jakoś do życia. Wiadomo, że syfu nie trzymam, jakieś papiery tam się nie walają, tłuste to nie jest, ani nie klei się. Ale też tak, żeby, nie wiem, każdy tam minimalny kurzyk ściera i zaraz to też też jakoś nie ciągnie. Co jeszcze? Tyle mobile. Fotele na pneumatyczne z dwóch stron. Fajna sprawa, jak się jeździ w podwójnej obsadzie, na dziurach nie czuć. Nie zawsze ten dla pasażera jest na, na pneumatyce, nie jest na powietrze. No i co? Tu jeszcze tak, otwieranie tego schowka. Coś wypadnie, nie wypadnie. Nie wiadomo. Tu się blokuje i schowek jest otwarty. Dosyć spory, ale to mówię, to jakieś takie rzeczy doraźne się chowa. A ten wyższy się otwiera w tym miejscu. I on odskakuje też dwa razy trzeba pociągnąć, wybija go.
No nic, tutaj jakieś takie rzeczy się zawsze trzyma. Nie wiem, szczoteczka do zębów. Tutaj mam akurat pastę do zębów i, i taką gąbkę do mycia. Proszek, płyn do szyb, czysta woda. No, do płukania zębów na przykład. To przeważnie tak używam. No i tak to kabina wygląda. To ciągnie powietrze stąd. No i tyle. Na plandekę znów wróciliśmy. Tragedii nie ma. Byle tylko gościu płacił jako tako. Na razie robota tak delikatnie. Chociaż no, robi się te trzy tysiące kilometrów, jak bynajmniej przez ten tydzień zrobiłem trzy tysiące dwieście. Ale nie ma tak, że, że wszystko na wczoraj i, i, i że jak nie dojedziesz, to tam zaraz ci siedzi na telefonie przez dwie godziny i lamentuje, jak, jakiemu to jest źle. Gościu w miarę spoko się okazał. Zobaczymy. To tyle. Dwa komputery ja mam, przedtem miałem telewizor, ale to on był trochę za duży. Znaczy fajnie się na nim oglądało, to było dziewiętnaście cali. Ale, ale go przestało mnie bawić wozić. Tego drugiego laptopa dostałem, tego, tego netbooka, więc, więc na nim oglądam telewizję, a ten duży mam do, do spraw codziennych. Tam raczej codziennych, jakichś tam papierków, maila właśnie sprawdzić, czy coś komuś tam wysłać. A tamten do muzyki i do filmów tylko tak jak e, na wieczór albo na wieczór albo w ciągu tygodnia, jak jadę, to do niego korzystam, nie zakrata szyby. Półki nie ma jeszcze, nie ma dużo kierowców na tym aucie, ale no bo to jest nowe auto, widocznie jeszcze nie zdążyli może kupić. Ja jak wsiadałem na niego tydzień temu, to e, przywiozłem oryginalny dowód, bo była jeszcze połówka wydana dopiero, więc to jeszcze, jeszcze czas na to. Pozdrawiam, Cichy Wilk, over out. Aha, i jeszcze, jeszcze najważniejsze. Cichy Wilczek musi być. Nie wiem, czy widać, ale mam nadzieję, że widać. Mercedesik na gdańskich rejestracjach. Pozdrawiam.